Czekaj. Obornicka dziewięćdziesiąt dziewięć, przystanek autobusowy bezpieczny. Dobra.
Cześć. No, gościu się oddalił z miejsca, zanim myśmy przyjechali i ten, ale tu są świadkowie i ten, całego tego zajścia.
No. Mhm.
Tu tylko sprawa będzie różnica taka, różnica będzie tylko taka, czy, czy, czy kierowca się zdecyduje zgłaszać jako funkcjonariusz publiczny.
Mhm. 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 Dobra.
Dzień dobry. Ja myślę, że nie ma co odpuszczać, bo ten klient jest coraz bardziej agresywniejszy i jeżeli mu teraz odpuścimy, to
Mhm.
A taki młody, stary?
nas... Młody.
Dobra.
A gdzie się udał? Tam? Tu? Tam?
Tak, prosto.
W stronę Ligockiej. Tak?
Znaczy no w tamtą stronę.
Mhm.
Nie wiem, on gdzieś...
Strona.
Tak, Iga?
Yy, tam wylegitymowaliśmy pana pokrzywdzonego, sprawca, no zrobimy penetrację, była kobieta jako świadek, yy, monitoring będą ściągać z S M P K, bo przyjechał nadzór ruchu, poinformowano o możliwościach prawnych, zgłosi w poniedziałek na Rakowcu, bo ma najbliżej.
Aha, dobra, okej.
Tak, po zdjęciu i
No, musi siadać. Siadaj, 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 siadaj do samochodu.
I on też się przyznał, ale nie powiedział.
No, chodź. No idziemy.
Idź, ja będę siedział z panem.